Obywatelki i obywatele gminy Andrychów. Zwracam się dziś do Was jako bloger Andrychów.org i jako szef andrychowskiego kabaretu internetowego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Andrychów nasz znalazł się nad przepaścią. Dorobek wielu internautów, wzniesiony z popiołów forum www.andrychów.pl ulega ruinie. Wpisy przestają działać. Gasnącej twórczości zadawane są codziennie nowe ciosy. Treści postów przytłaczają ludzi coraz większym ciężarem. Przez każdy temat, przez wiele andrychowskich stron przebiegają linie bolesnych podziałów. Atmosfera niekończącego się trollowania, pisania smutków, a nawet spazmowania sieje spustoszenie psychiczne. Powaga, patos, mocne słowa stały się normą. Wciąga się do nich nawet szkolną młodzież. Wczoraj wieczorem większość stron było bardzo poważnych. Padają wezwania do nieuśmiechania się do ludzi. Mnożą się w wypadku smutku, melancholii, poważnego przygnębienia. Mnożą się wypadki smutku, melancholii, poważnego przygnębienia, a nawet płaczu. Smutek i przygnębienie przybrały rozmiary klęski.
Andrychów osiągnął granicę. Wielu ludzi ogarnia pusty śmiech. Już nie dni, lecz godziny przybliżają nas do katastrofy. Uczciwość wymaga, aby postawić pytanie. Czy musiało do tego dojść? Czy zrobiliśmy wszystko, aby zatrzymać spiralę smutku? Jak długo można czekać na otrzeźwienie? Jak długo dowcip wyciągnięty do zgody ma się spotykać z pochmurną twarzą? Mówię to z ciężkim sercem, z ogromną goryczą. W naszym Andrychowie mogło być inaczej. Powinno być inaczej. Dalsze trwanie obecnego stanu prowadziłoby nieuchronnie do katastrofy, do zupełnego ponuractwa, do depresji. W tej sytuacji bezczynność byłaby wobec Andrychowian czarnym humorem. Trzeba powiedzieć dość. Trzeba zapobiec, zagrodzić drogę smutasom. Musimy to oznajmić właśnie dziś, kiedy znana jest bliska data zaprzysiężenia nowego burmistrza, Tomasza Żaka. Nie wolno, nie mamy prawa dopuścić, aby zapowiedziane uroczystości stały się iskrą przygnębienia, od której zapłonąć może cała gmina. Instynkt samozachowawczy Andrychowian musi dojść do głosu. Smutasom trzeba skrępować ręce, zanim wtrącą Andrychowian w otchłań marazmu. Andrychowianki i Andrychowianie. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie naszej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość naszego zdrowego śmiechu.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Kabaretowa Rada Ocalenia Wolnego Andrychowa. W skrócie Krowa. Nasza krowa. Rada Kabaretowa w niezgodzie z postanowieniami stron internetowych wprowadziła dziś o północy stan nieustających dowcipów. W skład naszej krowy, w skład naszej krowy weszły następujące bobery. Bober 84, Bober 85, Bober 86, Bober 87, Bober 89 i Bober 90. Reszta bobrów podlega odstrzałowi. My, nasza krowa, nie zmierzamy do gumowego zamachu stanu, do gumowej dyktatury. W gumowatym systemie siły śmiechu będą mogły pozostawiać tam, gdzie jest ich miejsce. W kabarecie. Żadnego z andrychowskich problemów nie można na dłuższą metę rozwiązać śmiechem. Proklamacja Kabaretowej Rady Ocalenia Wolnego Andrychowa, w skrócie Krowa, nasza krowa, określa szczegółowo normy publicznego bycia poważnym. Każda andrychowianka i każdy andrychowianin, który nie uśmiechnie się przez 2 godziny, będzie podlegał przymusowemu rozśmieszaniu. A gdy to zawiedzie, nawet gilgotaniu. Co z tym Chopinem? Krowa, świnia, pies, kot, a co ja małpa jestem?